Czerwone dywany, brawo dla artystki. Brawo, zapraszamy tutaj przy tej najpiękniejszej pracy, tak, najpiękniejsza kobieta przy najpiękniejszych pracach. A już możemy zaczynać? Może już jest 14.
Jeszcze chwilkę.
To jeszcze.
Violetta Tarka, urodzona w Pleszewie, absolwentka Uniwersytetu w Warszawie, filii w Kaliszu oraz Uniwersytetu Adama Mickiewicza w Poznaniu, Wydział Pedagogiczno-Artystyczny w Kaliszu. Pracę magisterską broniła w pracowni dr Anny Rozpędek-Spychały. Ukończyła również studia podyplomowe na Politechnice Poznańskiej, Wydział Informatyki i Zarządzania. W pracach malarskich stosuje technikę olejną, akrylową, mieszaną, akwarelę oraz rysunek. Autorka wystaw indywidualnych. Brała udział w wystawach zbiorowych w kraju i za granicą oraz międzynarodowych plenerach artystycznych. Prace w zbiorach prywatnych w Polsce, Niemczech i we Francji. W roku 2015 ukończyła studia podyplomowe Rysunek sztuki i antyków w Krakowskiej Akademii im. Andrzeja Frycza Modrzewskiego. Od kilku lat interesuje się antykami, kolekcjonerstwem i inwestowaniem w dzieła sztuki.
Czy to robisz filmy do Trybuny Ludu?
O. Dzień dobry wszystkim Państwu. Chciałbym wszystkich bardzo serdecznie powitać w Galerii 33. Bardzo się cieszę, że Państwo przybyli, bo wiadomo, jest piękna pogoda, każdy spędza ten piękny czas na ogródku, ale cieszę się, że jesteście, bo gościmy w galerii wspaniałą malarkę, którą poznałem niedawno, ale powiem Wam, że jest to cudowna kobieta, która jest bardzo wrażliwa i to widać po jej pracach. Gościmy dzisiaj panią Violettę Tarkę, tak? Pracuje, brawo dla niej, tak, brawo. Pracuje od wielu lat w Pleszewie, ona opowie o swojej działalności, ale chcę powiedzieć, że wspaniałe akwarele z wielką wrażliwością maluje, także bardzo się cieszę, że doszło do tej wystawy, także, że gości tu u nas. Jest to, ja nie wiem, twoja taka tutaj chyba w galerii pierwsza wystawa, nie brałaś udziału, ale jest to tak, że powiedziała, że będzie współpracować z nami, będzie z nami brać udział w wystawach międzynarodowych.
Pierwsza, tak. Nie, nie, pierwszy raz.
Teraz zgłasza się do Pałacu Struga na międzynarodową wystawę na Dolnym Śląsku, także rozwija kobieta skrzydła, także zawsze jest czas ku temu, jak to się mówi, tak, że zawsze można odnaleźć sobie te talenty i tą drogę taką drugą jakby w życiu poza ciężką pracą, żeby znaleźć coś dla relaksu.
Tak, coś można zrobić.
A rozmawiałem z wieloma lekarzami, nawet z paniami, które są lekarzami, Też tu miały wystawy, malują, robiły podyplomowe studia specjalnie po to, żeby jakoś odżyć się, odrodzić. Właśnie to właśnie daje to, że sztuka daje tą możliwość, że jeśli są jakieś depresje, stany depresyjne, to jest najlepsze lekarstwo. Muzyka, poezja, malarstwo. Wtedy człowiek zaczyna kwitnąć. To widzicie po pani Wiolecie, tak? Zresztą, że kwitnie, nie? Także dopiero jej czas nadchodzi. Ale co ja tu będę Państwa męczył, to jest ciepło, gorąco, każdy chce iść na lody, na kawę.
Tak, oczywiście.
Ja teraz bardzo się cieszę, że tu jesteś w galerii, że możemy podziwiać Twoje prace. Są one do nabycia, ceny są bardzo dostępne, bo ja wiem, jaki jest rynek sztuki, bo jeżdżę i po świecie, i w Warszawie byłem ostatnio, też widziałem. Także prace są to, ale to już będziecie Państwo z Panią Violettą uzgadniać, czy te piękne prace mogą się Was znaleźć w mieszkaniu. Ale co, życzę Państwu w takim razie miłego weekendu. Po dzisiejszym spotkaniu tutaj się nasyciliście, nasycicie się duchem, tak, ciałem można do góry, bo jest wspaniały poczęstunek, który przygotowała Wioletta i Krzysztof, bo Krzysztof też będzie miał wystawę.
Wspólnie z
Krzysztof Cepa będzie mówił do góry, także czeka Was wiele wrażeń. Jeszcze druga część do góry. Także cieszę się, że Państwo jesteście i po tych wielkich wrażeniach zapraszam na poczęstunek. Firma Lazur nam przekazała wspaniałe sery, Państwo tu przekazali wspaniałe wina, ciastka, także będziemy mogli oglądać, podziwiać i degustować wina, a potem pojechać sobie pod wieczór na działkę, tak? Życzę Państwu wspaniałego weekendu, a teraz oddaję głos Wiolecie. Przepraszam, że tak długo mówię, ale to jest choroba zawodowa. Kiedyś też byłem nauczycielem i teraz mi tego brakuje, także... Ale to nic, proszę bardzo. Teraz
Ja dziękuję bardzo. Serdecznie witam Państwa tutaj na wernisażu w Galerii 33 i dziękuję Krzysztofowi, że mogłam wystawić swoje prace, również w tak miłym towarzystwie tutaj kolegi, który będzie też prezentował za chwilę swoje prace do góry. No, jest mi niezmiernie miło. Ci, którzy znają mnie bliżej od wielu lat, to wiedzą, że maluję obrazy olejne, akrylowe i rzeczywiście był to inny rodzaj troszeczkę malarstwa. Oczywiście gdzieś ten realizm zawsze się przejawiał, aczkolwiek były momenty, gdzie przechodziło to do nawiązania sztuki kubistycznej, futurystycznej, czasami impresjonistycznej również, ale od jakiegoś czasu, właściwie pandemicznego, by można powiedzieć, stwierdziłam, że zastosuję nowe środki wyrazu artystycznego i wybrałam sobie taką technikę trudną, bo to jest akwarela, aczkolwiek no fajna, sprawia mi dużo radości, muszę powiedzieć, bawię się plamą barwną, Jak zobaczycie Państwo, jest na tych obrazach właściwie taki kolor dominujący, gdzieś to jest błękit, niebieskie kolory, fiolety.
dosyć trudną, to jest akwarela.
Są to kolory moje bardzo ulubione, które no, są dla mnie pełne tajemnicy, nieograniczenia, jakiejś przestrzeni również, bo niebieski wiąże nam się z wodą, z niebem, z kosmosem. Jest to dla mnie po prostu taki nieograniczający kolor również. <clears throat> Podejmuję w swoich pracach bardzo różne tematy, inspiruję się tutaj przyrodą, naturą, architekturą, czasami różnymi sytuacjami, tak właśnie w ten sposób łapię kadry naszej rzeczywistości i uwieczniam je tutaj na tych pracach.
Kwiatami.
No cóż, chciałam podziękować raz jeszcze moim najbliższym rodzinie, przede wszystkim mojemu mężowi, <laughs> który miał dużo cierpliwości dla mnie, żeby w końcu wystawić tę pracę i pokazać.
Brawo rodzina, brawa rodzina i mąż. Wspierają, tak.
Także jeszcze raz dziękuję i zapraszam Państwa do oglądania wystawy.
A ja chciałem taki skromny kwiatek, tak wszystkiego najlepszego na tej twojej drodze tak artystycznej, dużo zdrowia, sił i przyjemności. Żebyś czerpała z tego. Dobrze. Także piękne światło, piękne kolory, można oglądać naprawdę pięknie, nie? Światło, kolor, ta zieleń tam nie wiem, to mi się wybrać, ale no każdy artysta jest inny, nie? A to jest przyjemne do obejrzenia. Cześć, to tak? Tak? A to kogo znasz? Aha, znasz, no to dobrze.
Ty prowadzisz, nie? Także ja jestem tego.
No to fajnie. No to bardzo zobaczyć. A Romek Powszechnie nie znasz, on już dwa wydania zrobił wieży.
Pan Piotr L.
Tak, tak. To powiedz mi dobrze, no to fajnie, bo to jest w ogóle, a jeszcze to jest druga część, zobaczymy. To warto zobaczyć. Tak, żyje, żyje, no musi żyć. Mimo trudności musi, bo to jest takie jedyne wsparcie w tych trudnych warunkach dla psychiki ludzkiej, że można się oderwać.
Ta głównie pary z mojego zdjęcia.
Ja
Przed
Dziękuję.
Tak, nie,
Tak, oczywiście. Dziękuję bardzo.
Nieważne.
Ale dobrze.